Ponad 10 lat temu napisałem taki wiersz zatytułowany Król zwierząt wśród kotów. Kto królem zwierząt jest nazywany? Dla niejednego z nas jest on dobrze znany. To bardzo duży ssak, lew, którym płynie kocia krew. Ale czy ten tytuł słusznie mu się przypisuje? Może ktoś inny na króla zwierząt bardziej pasuje? Gepard przewyższa lwa szybkością. Lampart góruje nad nim zwinnością. Lwica od obydwóch jest bardziej drapieżna, ale piękniejsza niż ona jest pantera śnieżna. Lwicom i lampartom mróz we znaki się daje, a irbis zamieszkuje wysokie i mroźne Himalaje. Piękne są lamparty amurskie, choć nie są to koty górskie. Wiele kotów po drzewach wspinać się lubi, na przykład ryś europejski, żbik i kot domowy. Ale wielki lew się raczej tym nie pochlubi. Żeby skakał on po drzewach, nie ma mowy. Najwyżej z rodziny kotów skaczą pumy i jest to dla nich wielki powód do dumy. Lew ze zwierząt nie jest największy, ani najsilniejszy. Nie jest też ani najzwinniejszy, ani najpiękniejszy. Większe od niego są na przykład niedźwiedź, bawół, żubr, słoń, hipopotam, krokodyl, bizon, łoś i domowy koń. Z rodziny kotów od lwa jest ktoś większy i silniejszy, a ponadto moim skromnym zdaniem od niego piękniejszy. Nie żyje on jak jaguar, puma i ocelot w Ameryce, ani jak lew, karakal, serwal czy gepard w Afryce. W Europie nie spotkasz go w lasach i na drogach. Tu najczęściej zobaczysz go w zoologicznych ogrodach. Żyje w Azji, między innymi na Syberii i w Indiach, tam gdzie jest tajga, duży las, a nie tylko sam piach. Jest to kot, który ma piękne paski w poprzek ciała. To jego główny urok. Czy natura mu to dała? Stworzył go wspaniały stwórca, Bóg. Ale być może już mnie tu zapytasz, o kim tu mowa. Ten kot świetnie pływa i tygrys się nazywa. Największy z tygrysów, syberyjski, tajgę zamieszkuje. Mniejszy od niego tygrys bengalski w Indiach poluje.
Moim zdaniem tygrys królem zwierząt powinien być, bo ich obecny król lew może się przy nich skryć. Koniec wiersza o kotach. Teraz jeszcze kilka czy kilkanaście zdań o pięciu największych kotach żyjących na wolności. Największy z nich to tygrys syberyjski. Ważą 300, a nawet do 320 kg. Ale to gatunek ginący. Wiem, że na wolności, jak podają różne źródła, żyje od około 300 do 350 tygrysów syberyjskich. A więc bardzo, bardzo mało. Mniejszy od niego tygrys bengalski waży około 200 kg. Ten gatunek żyje w Indiach, w Chinach, no i tam w okolicznych krajach, które są blisko Indii. Są też białe tygrysy bengalskie. Na drugim miejscu wśród dużych kotów jest lew. Samce, słyszałem, że ważą nawet do 230 kg. Lwice są znacznie mniejsze, bo ważą do 110 kg. Wśród lwów rzadko się zdarzają białe lwy. Na trzecim miejscu jaguar. Żyje na kontynencie amerykańskim. Ameryka Południowa, Ameryka Środkowa. No, między innymi zamieszkują deszczowe lasy Amazonii. Jaguary ważą nawet do 180 kg. Na czwartym miejscu wśród kotów to pumy, zwane też kuguarami albo lwami górskimi. Pumy żyją w Ameryce Północnej i w Ameryce Południowej. Na piątym miejscu wśród dużych kotów jest lampart, zwany też panterą. Lamparty żyją w Afryce i zdarzają się też w Indiach. Słyszałem też o lwach, które żyją w Indiach. To tyle, jeśli chodzi o wiersz Król zwierząt wśród kotów i największa piątka kotów żyjących na wolności na świecie.